Ach, ale piękna noc, zobaczę, co tam w gazecie sprzed kilku dni. Wow, chcą zatrudnić pracownika z brakiem wykształcenia, brzmi zachęcająco, oj, jest jeszcze napisane, że zapłacą mi i dużo. Łohoho, świetnie się zapowiada, jadę tam. No elo, jestem tutaj, żeby zdobyć pracę.
O, to świetnie się składa.
Okej, no dobra.
Tylko pamiętaj, żeby uważać.
Co pamiętaj? Aha, okej, dzięki. Coś jeszcze chcesz dodać?
Nie idź do biura i mu.
Okej, dobra.
Świetnie, to powodzenia, a ja już idę, pa.
Dobra, to zaczynamy. Jest jakaś kartka, zobaczę, co jest na niej napisane. Nie dotykaj animatroników, patrz na kamery i uważaj na wszystko. Chyba ten gość był pijany, w ogóle ta restauracja jest jakaś dziwna, dobra, ja idę się ubrać w ten strój stróża. Całkiem ładny ten strój, chyba go ukraprzywła, znaczy nic, chyba pójdę w kimono. Kurde, usłyszałem śmiech, zobaczę na kamery, kto to. Co jest, jak to coś się porusza, ja cię nie mogę, ale to straszne, boję się. A tego to nawet nie skomentuję, jeżu w poziomkach w tych wentach coś idzie po mnie. Dobra, nie wiem, założę maskę, może chociaż to pomoże. Nie mam bladego pojęcia, co tu się dzieje, ale powiem tak, ja nie zamierzam dalej tutaj być, wiem, ucieknę stąd przez okno, po drzwi wejściowe są zamknięte i po problemie. O matko jedyna, co to jest, przecież to wygląda jak smok wawelski na sterdydach, może poświęcę latarką w niego stronę, to zniknie. Nie wiem, jak to zadziałało, ale dobra, uciekam stąd jeszcze teraz.
Dobra, uciekam z tego cyrku, wreszcie koniec. Chciałbyś, zostaniesz tu na zawsze, młahaha, tak ty. O. Jej, zwycięstwo. Kurde, mogłem w sumie wziąć auto, ale trudno.
Zostałeś wylany na amen.
Ok, ja tam prawie zginąłem, tam działy się takie rzeczy normalnie
Dużo pracowników mówiło to samo.
Co? Dobra, to było po prostu straszne, co ja mam teraz zrobić z tym faktem, że tam się takie rzeczy działy, chyba po prostu wrócę do tego, co robiłem wcześniej i koniec.